Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj program o pierwszej pomocy w warunkach survivalowych, survivalowo-bushcraftowych. Taki trochę tytuł, można powiedzieć, zwodniczy, dlatego że nie będziemy rozmawiać dzisiaj o tym, jak udzielać pierwszej pomocy, tylko generalnie o pierwszej pomocy. Jesteśmy właśnie na kursie survivalowym, na szkoleniu. W obecnej chwili nasz instruktor Jakub z dziećmi prowadzi zajęcia, wykonują czynności związane z nauką budowy stosu sygnalizacyjnego. I na każdym naszym szkoleniu, zawsze początek tego naszego szkolenia rozpoczyna się wytłumaczeniem zasad BHP. I pierwszy punkt BHP brzmi właśnie tak. Będziecie pracować nożami, piłami i siekierami. I to są bardzo niebezpieczne narzędzia. Natomiast nie jest pytanie czy, tylko jest pytanie, kiedy zatniesz się swoim własnym nożem. I to jest standard. To jest taka, można powiedzieć, bushcraftowo-survivalowa rutyna, która spowoduje, że kiedyś pewnego dnia sami dziabniecie się nożem. Jeśli jesteś gdzieś na szkoleniu, gdzieś jesteś w miarę w takich cywilizowanych warunkach, to może nie jest taki straszliwy kłopot. Nie w domu, czy na przykład tutaj, jakby się coś zdarzyło, to nie jest kłopot, jest dużo ludzi, dużo narzędzi. Natomiast największy problem jest wtedy, kiedy jesteś sam. Z dwóch, można powiedzieć, powodów. Po pierwsze, no oczywiście jak wbijesz sobie nóż w rękę, w nogę, czy będzie jakiś to kłopot, no to musisz mieć dostęp do tych narzędzi, a ty wpadasz w panikę i jest problem, musisz sobie udzielić pierwszej pomocy. No i to jest zawsze skomplikowane, bo samemu musisz sobie udzielić pierwszej pomocy, nie? Komuś jest rzeczywiście zawsze prościej, nie? A druga sprawa, zgubiłeś się w lesie, jesteś sam, miałeś jeden problem, czyli się zgubiłeś, a teraz masz problem ze zgubieniem się i z dziurą w nodze. W związku z tym dlatego trzeba na to zwracać uwagę. I nasze badania związane z tymi naszymi zajęciami, bo przecież zajmujemy się tym 15 lat, dowodzą, a mieliśmy tutaj na szkoleniach absolutnie wszystkie rzeczy. Palec obcięty, nóż w brzuchu, nóż w nodze, wybity bark, wstrząs anafilaktyczny, tysiące różnych rzeczy. I za każdym razem, kiedy zadawaliśmy później takie pytanie, jak już ten gościu siedział, go tam opatrywaliśmy, oczywiście szycie, szpitale, gopry, topry. I siedział gościu i miał opatrywaną rękę albo coś innego i pytaliśmy się, ej, dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego wbiłeś sobie nóż w nogę? Jak to zrobiłeś? To wiecie, co on odpowiadał? Odpowiadał, nie wiem. Co znaczy, że w momencie, kiedy wykonywał daną czynność, czyli brał siekierę, brał piłę, brał nóż, nie skupiał się w tym momencie na wykonywaniu tej niebezpiecznej czynności. W związku z tym zawsze nasza procedura jest taka, że jeśli wykonujesz pracę narzędziem tnącym, Wyciągamy nóż i wykonujesz pracę narzędziem tnącym, to skupiasz się i przemyśliwujesz każdy ruch. Czyli jak tutaj podważam, to jak nóż mi zejdzie, żeby sobie nie zrobić krzywdy, nie? To też kiedyś kręciliśmy film, nie pamiętam, ale jak też dołożę do tego, kupę lat temu, o takich powiedzeniach survivalowych, nie?
Kupę lat temu.
I powiedzenie jest nasze survivalowe bardzo, bardzo ważne, bardzo fajne, które brzmi: masz wątpliwość, to jest pewność, nie? Czyli grzebę nożem, coś ostatnio też przecinałem i jest gdzieś blisko mojej ręki. I ja mówię, o kurczę, no to już masz wątpliwość taką, że nie jesteś pewien, to już nie rób tej czynności dalej, bo masz wątpliwość. Kiedy jest wątpliwość, to jest pewność, że coś nie zadziała. I wtedy zmień w ogóle trajektorię pracy, może odłóż, może to jest bez sensu. Bo w 90% jest tak, że ludzie nawet w garażu, a przetnę opaskę plastikową tym nożem. Ale w tym garażu zawsze są kombinerki, tylko nikomu się nie chce iść, więc nie robi tak, dobra, to jest niebezpieczne. Bo trzeba będzie wykonać jakieś czynności, a to zrobić, a dobra, zrobię tak, nie? I wtedy masz nóż w ręce, ręka jest rozwalona, jest kłopot, nie? Więc po pierwsze, ludzie nie skupiają się na tym, co robią, jakie wykonują pracę narzędziami tnącymi, też bezmyślnie po prostu siekierą robią coś tam i nie myślą, co robią. Druga sprawa z piłami i z nożami jest to samo, czyli myślenie wcześniej, nie? Podejmowanie decyzji i to pojęcie o wątpliwościach, czyli po prostu aha, coś nie zadziała, to muszę się zatrzymać, nie? Trzeba, najfajniejsza rzecz, pierwsza pomoc, nie? Najfajniejsza rzecz. Polecamy zapisać się na najprostszy, najzwyklejszy, dostępny dla każdego kurs KPP, czy tego kwalifikowanego ratownika przedmedycznego. I to jest bardzo fajna sprawa, nie? Choć jeździsz sam po lesie, łazisz z kimś, nie chcesz być ratownikiem medycznym jakimś, ale natomiast to podnosi twoje kwalifikacje minimalnie, czyli wiadomo, co do rany, jak to robić, bo to są w miarę proste rzeczy do udzielania pierwszej pomocy, dlatego że z jakimi rzeczami sobie ludzie nie potrafią poradzić, no tak naprawdę z dużymi krwotokami i z takimi rzeczami, jak jest zejście, nie?
I dla tych, co robili kurs KPP 15 lat temu, czy podobny kurs, to trendy i wiedza się zmienia, nie?
Zmienia, tak, zmieniają się rzeczy. To trzeba sobie robić te refresher. To, że ktoś zrobił 5 lat temu szkolenie, to nie znaczy, że coś się nie zmieniło. Te uciski, jakieś tam inne rzeczy, oparzenia, to się zmieniają. Coś się kładzie, coś się nie kładzie, nie? W związku z tym takimi dużymi rzeczami to ludzie nie potrafią sobie radzić. Plaster, krewka jakaś tam, to jest pikuś, tym się nie ma co przejmować, nie? Mówimy o dużych, poważnych rzeczach, nie? Więc polecam kurs KPP, no, albo jakikolwiek inny, nie? To jest bardzo ważna sprawa, to jest pierwszy sposób podejścia, pomyślenia o pierwszej pomocy. I to jest przydatne, bo tak naprawdę z punktu widzenia survivalowego, to rozmawiając z wieloma osobami na całym świecie, doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę są trzy najważniejsze rzeczy, które adept survivalu, szkoły bushcraftu powinien umieć po prostu tak zero-jedynkowo, nie? To jest umiejętność rozpalania ogniska, bo z punktu widzenia survivalu to dobrze wiecie, ten system trójkowy, czyli 3 godziny W warunkach zimy, czy w momencie, kiedy wpadniesz do wody. Wczoraj w nocy była bardzo, bardzo zimna noc, bo noc była, znaczy zimna, to nie było zimno, tylko związane z termoregulacją. W dzień było dosyć ciepło, 20 kilka stopni, a w nocy spadło tam do 8, 7, do 6 nawet być może i ta amplituda temperatury spowodowała, że noc była bardzo zimna. Wtedy w nocy wpadasz do wody, wychodzisz, po kilku godzinach, no tu system trójkowy mówi, że statystycznie po 3 godzinach, wpadasz w hipotermię, nie? Niby jest lato, natomiast tak ci może przemrozić, tak ci może być zimno, że nie zrobisz kolejnych dodatkowych elementów, nie? Więc pierwsza bardzo ważna sprawa z punktu widzenia survivalu to jest umiejętność rozpalenia ogniska, później nawigacja i trzecią rzeczą to jest medycyna, nie? Nie ma znaczenia, nie wiadomo, czy te trzy, czy to jest ważniejsze, to są te trzy najważniejsze elementy z punktu widzenia survivalu, które jakbyśmy mieli wybrać, należałoby się ich uczyć, nie? Dlatego, że te wszystkie trzy wpływają na szybkość reakcji, szybkość działania i zachowanie funkcji bezpiecznych mojego organizmu, czyli ciepło, umiejętność odnalezienia się, czyli nie trzeba tu siedzieć być może w tym lesie, tylko po prostu to za kilka, nawet pobiegnięcie po pomoc, coś, to też jest umiejętność nawigacji, bo trzeba wiedzieć gdzie. No i oczywiście właśnie ta pierwsza pomoc przedmedyczna, no bo ktoś sobie właśnie zrobił coś złego. No i dzisiaj, no to jest pierwsza rzecz, profilaktyka. Profilaktyka. Kurs, szkolenie, nauka, więc to jest, później będziesz umiał zrobić opaskę uciskową z paska do spodni, nie? A ludzie po prostu nie mam opaski, nie wiem, jak to zrobić. Wyciągasz pasek do spodni, wyciągasz kawałek sznurka, chustkę, cokolwiek, tniesz koszulkę na paski i jesteś w stanie zrobić opaskę uciskową, nie? I przejdźmy do sprzętu. Przejdźmy do sprzętu. To jest nasz sprzęt, który mamy zawsze na szkoleniach. W ten sposób, jeśli chodzi o sprzęt apteczkowy. Duża apteczka zespołowa, wykonana na bazie Halifaxa. Jest to nasz taki custom dla nas zrobiony, czyli plecak Halifax firmy Direct Action, przy którym tam trochę przy Direct Action, bo ten plecak to jest projekt jednego kolegi. Natomiast bardzo fajnie właśnie mieści produkty w środku takie duże, w sensie, no to jest apteczka zespołowa, coś się stanie, dużo dużych rzeczy, nie?
Dużo i dużo.
Coś się stanie, to po prostu tutaj generalnie ta apteczka pozwala nam zaopatrzyć po prostu większe grupy, nie? No najważniejsze w apteczce jest szybki dostęp, więc jak widzicie, otwiera się cała apteczka, ta apteczka zawsze jest należąco, w związku z tym nie trzeba się pierniczyć, nie? Mamy opaski dziane, mamy no najwięcej rzeczy, jeśli chodzi o nasze problemy, to są oczywiście rzeczy związane z krwotokami, cięciami. Mamy krwotoki, plastry, drogi oddechowe, rurka, mamy maska, chustę NRC do owinięcia gościa, tu nie wiem co jest.
I to są rzeczy, z których my korzystamy, nie? Każda apteczka powinna być dopasowana do danej sytuacji. No nie ma uniwersalnych apteczek, no chyba że jest to taka apteczka, wiecie, samochodowa, niemiecka z marketu, bo jest jakiś tam standard, ale to wiadomo, że to jest no, nic fajnego, to jest raczej rzecz, która jest taka, można powiedzieć, tylko sprzedażowa, nie? Tu mam apteczkę dopasowaną do naszych zadań. Zresztą my jesteśmy w miarę blisko na przykład grupy goprowskiej. Kilka razy tu zawezwaliśmy ratowników i sami zawieźliśmy, no bo wychodzimy z założenia też takiego, że to jest dopasowane do nas. Jak się coś stanie coś poważniejszego, to szybciej jest dowieść człowieka lub żeby przyjechał bezpośrednio GoPro na przykład uratował, niż żebyśmy my się musieli w to tam, wiecie, że tak powiem, angażować jakoś strasznie. No, czy to źle brzmi oczywiście, natomiast no, krwotoki u nas są takim, można powiedzieć, na bieżąco i one są do załatwienia. Wszystkie inne rzeczy będziemy zlecać po prostu na zewnątrz. To jest taka nasza wizja. Czyli tą apteczkę musi zbudować pod swoje założenia. Apteczka wojskowa jest inna, apteczka zespołowa jest inna, bo na przykład to nie jest apteczka taka, którą zabralibyśmy na wyprawę z plecakiem i z grupą. To jest zupełnie inna apteczka, dzieją się zupełnie inne rzeczy, nie? Następnie taka, można powiedzieć, apteczka samochodowa na zagłówek. To jest Helikon-Tex Automotive. Chyba Automotive, nie pamiętam nazwy. Która montuje się na zagłówek i ona znajduje się po prawej stronie, czyli jak jestem kierowcą, jeżdżę sam, nie? To ona się na przykład znajduje po prawej stronie za kierowcą, za fotelem, za zagłówkiem pasażera, żeby móc ją dostać tak, lub jeśli bym jeździł sam, to może być z tej strony, nie? Bo chodzi o to, żeby po prostu łatwo było dostępne. Zatrzymuję się, jest wypadek, klik, otwieram ten element, chwytam za apteczkę, mogę wybiec z samochodu. Nie? I taka apteczka znajduje się w większości naszych samochodów. Moment szybkiego otwarcia, czyli po położeniu ciągnę. Mamy tutaj ambu do maska oddechowa. No i taki sprzęt przede wszystkim standardowy, klasyczny, czyli bandaże dzianinowe, opatrunki, gazy, nożyczki, taśma, folia NRC, nie, tutaj są gaziki, folia NRC znajduje się, tam jeszcze jest folia NRC, plastry, taka podstawowa apteczka na masywne, duże krwotoki, cięcia i jakieś inne rzeczy. Wiadomo, że jakieś złamania, no to dzisiaj są dwie drogi, jeśli jest na przykład złamanie. Nie? No, jeśli ktoś złamałby u nas nogę, to my po prostu siedzimy, owijamy folią, uspokajamy, za 20-15 minut jest GOPR, usztywnia profesjonalnie nogę, zabiera gościa. Nie? Jeśli będziecie w górach, no to ty musisz podjąć decyzję, czy to jest takie złamanie, że można je usztywnić i czy to jest dobre rozwiązanie, dlatego że być może jeśli zrobisz to nieumiejętnie, no to to ta noga już nigdy się nie zrośnie dokładnie tak samo, więc to jest kwestia podjęcia decyzji. Tego się dowiecie na kursie, nie? Ja mówię, jaki jest u nas standard, nie? Nie będziemy się bawić w żadne rzeczy, żadne szyny albo jakieś inne rzeczy, dlatego że to jest tak blisko do przyjazdu profesjonalnego ratownika, że to szkoda grzebać w tej nodze. Uspokoić, zabezpieczyć, przypilnować. U nas krwotok jest najważniejszym elementem, bo tam są narzędzia, siekiery, piły, nie? Mniejsza apteczka to jest akurat apteczka Kuby. Typu wychodzę z zespołem na zajęcia do lasu, tam tak jak Kuba jest, zabrałem mu, więc teraz jak się coś zdarzy, no ale krzyknie i dobiegniemy tam w 33 sekundy, nie? Taka apteczka, gdy jesteś dalej od obozu i nie możesz do niego szybko wrócić, nie? Czyli idziemy na przykład, dobra, no idziemy tam pozyskać drewno, bo coś i to jest więcej niż te 100, 200, 300 metrów, nie? I wtedy zabierasz taką apteczkę, to też jest helikon z możliwością dopięcia karabinczykiem lub dopięcia do mola. No i to jest wypchana apteczka, tu też powiem taki malutki case'ik, jeśli chodzi o te apteczki. O, oczywiście szybko dostępne rękawiczki, no tabletki, bandaże, folia NRC, więcej bandaży, opaska dzianinowa, plaster, nie, to są standardy. W apteczce powinny się znajdować tak naprawdę w takiej bushcraftowej, survivalowej trzy grupy produktów. Po pierwsze, właśnie rzeczy, które spowodują zatrzymanie krwawienia, czyli na przykład zwykły opatrunek osobisty lub jakieś plastry, nie? Czyli na takie, co się zdarza, przeciąłem palca, nie? Wbiłem sobie nóż w nogę, nie? To są oczywiście dwie grupy, bo przecięcie palca, no to ja zawsze noszę w kieszeni zapalniczkę do podstawowego szybkiego rozpalenia ogniska i na tej zapalniczce naklejona jest taśma klejąca, która może posłużyć do rozpałki, ale może posłużyć też, czyli jak przetnę palca, sobie przeciąłem palucha, ciach! I zaciągnięte, zabezpieczone, krew nie leci, nie? I to też ktoś może powiedzieć, nie no, przecięcie palca, to co ty tam będziesz kleił plaster, przecież to wystarczy zrobić i już, nie? No nie i już, dlatego że jak jesteś w lesie, to po prostu po pierwsze nie możesz użyć tego palucha, bo jak wsadzisz go gdzieś do ziemi, do piachu, będziesz pakował, to jest syf, to po 3 dniach po prostu tam jest taki paluch, taka ropa i jest kłopot, wyłączyć to z akcji, nie? Więc zabezpieczenie tego palucha jest bardzo ważne. I ta taśma klejąca oczywiście też może ściskać brzegi rany, więc ona też tak naprawdę zadziała po prostu jako opatrunek porządny i też może przykleić, czyli będę miał cokolwiek, chustkę, rękę, cokolwiek innego, będzie większy krwotok, ściągnę koszulę, przyłożę i też mogę tą taśmą klejącą to po prostu złapać. Mało taśmy klejącej, ale jest wystarczające, więcej jest zawsze w samochodzie, nie? Oprócz tego taśma klejąca jest oczywiście rozpałką też, nie? Więc jeśli mówimy o takim survivalowym, bo przecież nie będziemy drugiego filmu kręcić typu moja zapalniczka, nie? Więc ta taśma klejąca, nie wiem czy ten model, bo jak odklejam i przyklejam cały czas, no to jest ich, o jest, dobrze. I ta taśma klejąca jest też rozpałką. Czyli mam taki najprostszy zestaw survivalowy. Rozpałka, apteczka i rozpałka, apteczka i rozpałka.
To rozpałka, apteczka i do tego, do czego służy taśma klejąca też.
I do tego służy taśma klejąca, przepraszam, zagubiłem się, nie? Dobra. I to jest taki najprostszy system, więc co się powinno znajdować w apteczce? Jeszcze raz, tak podsumowując. Rzeczy na tamowanie krwotoków małych i dużych, rzeczy przeciwbólowe, bo się okaże, że będzie cię tak łeb bolał, że nie będziesz mógł się skupić, bo jest za dużo, uderzyłeś się, przeciąłeś się, masz gorączkę, znaczy, no to są podobne, no to z reguły jakieś przeciwbólówki, nie? Cokolwiek może się zdarzyć, ale to są rzeczy takie, że po prostu ze zmęczenia z tych wszystkich innych rzeczy może cię boleć głowa, a co się nie zdarzyło nigdy wcześniej. I kolejna rzecz, rzeczy przeciwbiegunkowe, nie? Takie przeciw, wiecie, na boleści brzucha, bo nie jadłeś, bo jadłeś źle, bo zjadłeś przez ileś dni, jadłeś na przykład, jadłeś coś innego, nie? Więc to są takie trzy grupy, według nas oczywiście, nie? Według tego, z czym się my spotykamy, czyli cięcie palucha, wbicie noża, ból i rzeczy przeciwbiegunkowe. I to z punktu widzenia apteczki takiej bushcraftowo-survivalowej jest najlepszym rozwiązaniem. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, prosty case. Skoro nie jestem w stanie zmieścić do takiej apteczki wszystkiego, co nam się wydaje, co się może zdarzyć, nie? To zaczynamy ją rozbudować. I tutaj, to zobaczcie jeszcze raz, Łukasz, pokażesz tam. To jest taka wielka apteczka zespołowa. To znaczy, że im większa, że żadna apteczka nie zmieści wszystkiego, co byście chcieli, bo wszystkiego, co się może zdarzyć. Rozbudowywanie tej apteczki z mniejszej, większej do największych rozmiarów powoduje, że w pewnym momencie ty idąc gdzieś w krzaki powiesz, nie no, ta apteczka to jest, a to nie będę zabierał, bo ona dzisiaj jest 20 stopni za chwilę będzie. Nie będę chodził z tą apteczką przy pasie wszędzie, nie? Bo jest bez sensu, nie? Po prostu może się zdarzyć taka sytuacja, że ta apteczka będzie tak duża, że ty ją odłożysz, pójdziesz w krzaki, wbijesz sobie nóż i będzie problem, nie? Dlatego apteczka powinna być w miarę mała, żeby ci nie przeszkadzała, nie? To jest taki tip, taki case, nie? I to jest apteczka, którą wymyśliliśmy jakiś czas temu. To jest apteczka Helikon, firmy Helikon Tex. Apteczka, która nazywa się Bushcraft Aid Kit, która jest specjalną apteczką bushcraftową. Tak, dokładnie, dobrze słyszycie, specjalną apteczką bushcraftową, bo apteczka bushcraftowa nie istnieje, apteczka survivalowa nie istnieje. Jak wpiszecie sobie apteczka survivalowa, to znajdziecie każda apteczka jest survivalowa, nie? Natomiast to jest produkt, który jest specjalnie przeznaczony do noszenia właśnie w lesie, nie? Z kilku powodów, nie? Oczywiście system montażowy, czyli można ją zawiesić tak, bo to jest ten system montażowy opracowany tutaj przeze mnie w Helikonie.
A znany z brytyjskiego sprzętu, czyli jest niżej, montujemy na pasie, jest niżej niż pas, co pozwala nosić pas biodrowy plecaka wygodnie, apteczka sobie dynda, nie? To jest pierwszy moment, pierwszy sposób noszenia tej apteczki, czyli tak na tej taśmie. Ona sobie wtedy spokojnie pracuje. Jak będziecie sobie gdzieś chcieli usiąść czy coś, to Wam nie dynda, nie zajmuje miejsca, nie? To jest pierwszy sposób. Nie? Możemy schować taśmę, cyk do środka i mamy system MOLLE. I tutaj od razu też jest przeplotłem tak w ten sposób, że ten system MOLLE w Helikonie działa tak, że w to miejsce możemy przepuścić, czyli tu i tu, przepuścić pasek MOLLE 5 mm. Wtedy apteczka jest sztywno na pasku w ten sposób. Nie? To jest drugi sposób. Trzeci sposób to klasyczny system MOLLE, który pozwala tą apteczkę po prostu domontować do plecaka, do oporządzenia, gdziekolwiek sobie chcecie. Nie? I ostatni system montażu to są te tasiemki wystające, które można schować, bo tu jest wycięcie w laminacie, długo nad tym pracowaliśmy i tak nie jestem zadowolony. To po wymyśleniu wyszło, że coś innego można jednak zrobić. Nie można te tasiemki schować, żeby nam nie przeszkadzały, ale za pomocą tych tasiemek możemy dopinać na przykład do taśm plecakowych, czyli jak wyciągniemy te i będziemy jeszcze dwie, to możemy dopiąć do plecaka, ale to było zrobione tak naprawdę do tego, żeby montować tą apteczkę w poziomie, pod chest rigiem, pod chest packiem na przykład, nie? Lub w momencie takim, że jak sobie dołożymy czy lineczkę, czy jakieś inne elementy, o zobaczcie, w tenże sposób to do paska też możemy zakombinować i mieć na przykład z tyłu na pasie w ten sposób tą apteczkę, nie? Lub to oczywiście na 100 sposobów, bo jeszcze macie torbę satchel albo jakąkolwiek inną torbę, nie mam tej takiej paseczka tutaj niestety, bo ten element tutaj i tutaj jest elementem przelotowym. W związku z tym, jak przepuścimy sobie szelkę cienkiego plecaka lub szelkę od satchela, to tam apteczkę możemy mieć po prostu normalnie na ramieniu szybko dostępną. Nie? Dodatkowym elementem jest to, że to przecięcie może nam posłużyć do przenoszenia na przykład nożyczek. W ten sposób. Nie? To jest pierwsza rzecz, czyli opakowanie dopasowane do bushcraftowych rzeczy. Nie? Specjalnie nie jest czerwone, żeby nie nosić czerwonej apteczki, tylko jest tu krzyż, nie? I też występuje oczywiście w czerwonym kolorze, natomiast to jest taka stonowana i specjalnie jest tak zrobiona, nie? Druga sprawa, czyli pierwsza sprawa to jest system montażu opakowania, bo kolejnym elementem jest oczywiście możliwość szybkiego dostania się do środka, czyli ten tak zwane hiszpańskie zapięcie pozwala nam jedną ręką otworzyć, następnie na górze znajduje się owinięty uchwyt, plecy są usztywnione, w związku z tym ciągnąc, wyciągam całą apteczkę, bo tu mamy sztywne plecy, więc tu nam się nic, o tu jest sztywniej w tym miejscu, nic się nie zaczepi, wyciągam apteczkę, nie? I teraz przystępuję do udzielania pierwszej pomocy. No i tutaj też kolejny pomysł taki nasz, można powiedzieć, survivalowo-bushcraftowy, że można to sobie tego nie zabierać i można zabierać tylko też ten element, nie? Czyli to mogę wsadzić do plecaka i mieć taką podstawową apteczkę.
No i teraz dochodzimy do bardzo ważnego punktu, czyli do drugiej różnicy między wszystkimi apteczkami, czyli apteczka ta, czym się różni ta apteczka od wszystkich innych apteczek? Po pierwsze, nasza apteczka bushcraftowa mieści w środku opaskę uciskową zwaną stazą. Bo doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę jeśli będziesz hen hen daleko na wyprawie i przetniesz się tak nożem, że masz taki krwotok, którego możesz nie zatamować, albo u kogoś, albo sam, nie? No to bez opaski uciskowej niestety sobie nie poradzisz. Przyznam się, że te przepisy się zmieniły od iluś tam lat, bo jeszcze kilka lat temu była informacja, że nie wolno, że pracownik cywilny czy ktoś po kursie nie może założyć opaski uciskowej. Chyba te przepisy się nie zmieniły. Nie wiem, Łukasz, pomóż. Nie zmieniły się chyba, nikt o tym nie mówił.
Na pewno ktoś podpowie w komentarzach.
Na pewno w komentarzach powiecie, czy się zmieniły, czy zmieniły.
To myślę, że przy ratowaniu życia ludzkiego wszystkie chwyty dozwolone, ale generalnie były wytyczne, że nie powinno się używać,
Właśnie, ale i chyba po prostu jest tak, że nawet przepisy się zmieniły, czy zmieniły, to wszyscy z tymi się spotykają, mówimy noś stazę, zakładaj stazę. Noś stazę, zakładaj stazę.
a najlepiej noś stazę i potrafi ją użyć, nie?
Tak, oczywiście, że to wszystkie elementy ty musisz umieć użyć, nie?
Czyli szkolenie. Najlepiej nie YouTube'owe, nie?
Bo przepisy na przykład te wojskowe, TTC3, 4 stazy. To jest ciężko zmieścić 4 stazy, nie? Natomiast już wszyscy mówią, załóż, będzie opaska, czy będzie krwotok, będzie coś. Zakładasz opaskę, masz z głowy, zatamowane. Musisz pamiętać oczywiście o tym procedurze, żeby to sprawdzić, żeby później, żeby zaznaczyć czas, jasne. Musisz to umieć zrobić, nie? Natomiast wiele osób tego nie robi, więc wyobraźmy sobie, że idziemy do lasu w krzaki, teraz jakieś dziecko czy ktoś robi sobie taką ranę, że ty trzymasz, ta krew wypływa i ściągasz koszulkę, ściągasz to, tamujesz i jest lipa. Założenie opaski i sprawdzenie czasu powoduje, że tak naprawdę możesz jeszcze coś zrobić, no i uratować komuś życie. I to jest druga różnica. Tą apteczkę można otworzyć dwoma rękami, ale można też otworzyć samodzielnie, czyli wyciągnąłem jedną ręką, bo jeden łapę za ten element, czyli hiszpańskie zapięcie do góry, cyk. Później otwiera się to, wyciągam to i na przykład ten element służy do tego, że jestem sam, jest rana, zębami, otwarta apteczka, nie? Ciach, wypadło coś z środka, proszę, nie? Bo nie, wczoraj oglądaliśmy, nie? I tu w tym miejscu znajduje się właśnie staza opaska uciskowa, nie? Którą też mogę wyciągnąć. Czyli mogę tą apteczkę wyciągać własnymi, otwierać za pomocą jednej ręki. No i co znajduje się w środku, nie? A, wiem, bo wyciągaliśmy nożyczki, nie? Wyciągaliśmy wczoraj nożyczki. Co znajduje się w środku w tej naszej apteczce? Już pokazuję ją mapę. Po pierwsze, po otworzeniu, najpierw pierwszym elementem, który powinien być szybko dostępny, to są oczywiście rękawiczki jednorazowe. Jak sobie udzielasz pierwszej pomocy, to możesz tam stazę, to tam pal 6, nie? Komuś musisz zawsze użyć, ale oczywiście jeśli jest rana i nie chciałbyś się zabrudzić, to powinieneś użyć tych rękawiczek. Czyli samodzielnie sobie ciężko będzie wyciągnąć te rękawiczki, chociaż pociągniesz się, one wyjdą z tych gumek, nie? Natomiast dla kogoś oczywiście absolutnie musisz to mieć. Więc mamy dwie rękawiczki, które można sobie wsadzić do każdej innej kieszonki, ale te elementy, te tasiemki po bokach służą do tego właśnie, żeby sobie za pomocą gumki dociąć te rękawiczki. One się chowają w momencie otwarcia, po prostu wychodzą i znajdują się w tym miejscu. Widzimy raz i dwa, nie? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, oczywiście staza, kieszonka na stazę powoduje, że ta staza jest w środku umieszczona, wsadzona tutaj, łatwo dostępna, nie? To jest kolejna rzecz, nie? Kieszenie na opatrunki osobiste. I to jest akurat gaza taktyczna.
Taka w formie opatrunku, no gaza to jest bardzo blisko opatrunku, nie? Tu mamy jedną. Oczywiście tu wejdzie też zwykły bandaż, cokolwiek innego, bo ja nie będę omawiał teraz, co powinniście nosić w swojej apteczce bushcraftowej, bo to jest dopasowane do twojej, tu mamy chyba taką samą, do twojej wiedzy, nie? Czyli mamy dwa bandaże skompresowane, dwie duże gazy, nie?
Wracają.
Proszę?
Wracają.
Wracają. No to jeszcze sekundkę, no to niech wracają, nie? I to, co wsadzicie, to jest wasza inwencja twórcza i w środku znajduje się jeszcze taki element, w którym znajdują się na przykład plastry, tu mam chyba pustą kieszonkę, o tu mam wypchaną, nie? Znajdują się tutaj środki przeciwbólowe, środki właśnie to jest też smekta, znajdują się tutaj plastry, znajduje się tutaj sól do przemywania ran i to jest malutki element, malutka kieszonka, która jest w środku, ale którą też można sobie na przykład wypiąć za pomocą tego plastiku śmiesznego, który się nazywa jakoś tam, zawsze zapominam tej nazwy. Czekajcie, czekajcie, bo to oczywiście nie robi się tak w tym momencie na szybko już. Chyba że tutaj nam producent trochę zawęził. No nie zawęził. No teraz to kiepsko wygląda, nie? O, dobra. I ten element wypinamy i możemy go schować tutaj do kieszonki, mieć taką podstawową apteczkę ze sobą. Więc jeśli chodzi o pierwszą pomoc, po pierwsze zapisz się na jakiekolwiek szkolenie, kurs KPP, to jest absolutnie minimum, możesz iść na TTT3, one się oczywiście różnią. Po drugie, musisz wiedzieć, jak używać każdego elementu ze swojej apteczki, nie? Zapraszam do komentarzu, żebyście się pokłócili z nami, czy taktyczna gaza to jest już opatrunek, czy to nie jest opatrunek. Minimum to jest oczywiście noszenie opatrunku. Tych opatrunków jest mnóstwo, natomiast nauka i wiedza jest najważniejszym elementem, a dobór sprzętu to jest druga rzecz. Dziękuję serdecznie, cześć.